Już super fight pomiędzy hejterem i Rafoniksem. Zobaczymy, co oni.
Dobra, ja się teraz odniosę szybko do tej całej sytuacji, więc tak, zacznijmy od tego, że owszem, mnie doszły słuchy jakieś 2-3 miesiące temu, że ktoś o niku Taksi ZRT mnie wyzywa. Ja nie chcę nikogo obrażać tym stwierdzeniem, mówię po prostu jak było, jest to prawdą. Ja go nie znałem, ja nie wiedziałem, kim jest ten człowiek, ale wynika to przede wszystkim z tego, że ja nie oglądam YouTube'a, bo nie mam na to ochoty, nie mam na to czasu, ja zajmuję się innymi rzeczami poza streamowaniem, więc ja wieczorem przychodzę, robię streama, mam czas wolny, jest fajnie, innych osób za bardzo nie śledzę, chyba że wyświetlają mi się na głównej. No i w momencie, w którym doszły mnie słuchy, ktoś mnie wyzywa, powiedziałem okej, spoko, ja też mówię różne rzeczy na temat innych twórców, też ich wyśmiewam i też kręcę szyderę i nie ma w tym nic złego. Byłem tam nazywany jakimś lizodupem. No szczerze, no naprawdę, z ręką na sercu, no mi to lata, nie? Jak ktoś tak uważa, no to ma do tego prawo. Wiadomo, nie jest to przyjemne, ale nie jest jakieś uwłaczające dla mnie, dlatego że dla mnie istotne jest to, jakie zdanie mają o mnie osoby, które mnie znają, po prostu przede wszystkim prywatnie. No ja się odniosłem do jego słów, że spoko, nie wiem kim jest ten gość, jeżeli chce, może takie rzeczy mówić. I tego było coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Miałem Instagrama zasypywanego podobnymi wiadomościami, czy widziałeś, co o tobie mówi, że ci kogoś tam wyzywa i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie miałem tego zweryfikować, bo live'ów nie obejrzysz po tym, jak są wytransmitowane. Wytransmitowane? Nie, tak się chyba nie mówi. No jak już była transmisja zakończona, nie miałem jak z tego zweryfikować. Powiedziałem spoko, mam to gdzieś. I w pewnym momencie faktycznie odniosłem się do tego, żeby wypierdalał i nie szukał atencji, bo mu walki nie dam. I powiedziałem wprost, że walki mu nie dam. Nadal zaczął pierdolić, że mi kurwa wpierdol spuści, że coś tam, że coś tam. Powiedziałem, dobra, spoko. Jeżeli chcesz, możemy się sprawdzić faktycznie, możemy zrobić sparring, no bo ja nie chcę się bić na hypie i nie chcę się bić na fejmie. A jeżeli już miałbym iść na Fame MMA, to wolałbym pójść z osobą, która jest bardziej popularna, bo dzięki temu więcej mi zapłacą. To jest oczywiste. Ja nie chcę marnować, nie wiem, 7 godzin życia w tygodniu, nie mieć siły na inne rzeczy, które robię, na streamowanie, żeby się przygotowywać do walki, tak? No nie jest mi to na rękę, więc wolę już wyjść z kimś, za kogo mi dobrze zapłacą. Zresztą miałem taką propozycję, bo miałem się bić z Pączkiem, nie wiem czy wiecie, ale oficjalnie były rozmowy, żebym bił się z Pączkiem, natomiast finalnie nie podpisałem umowy, dlatego że nie była dla mnie wystarczająco zadowalająca. I tyle. I powiedziałem, sorry Wojtek, najprawdopodobniej nie chcę się w ogóle bić, jednak nie jest to dla mnie. Ja ćwiczę owszem, ale ćwiczę dla siebie. Czy zwyzywałem mu mamę?
Ja nie wykluczam tego, być może powiedziałem coś nieprzyjemnego, bo dostałem informację, że zrobił to samo, pod wpływem emocji mogłem powiedzieć coś niefajnego. Jeżeli tak było, to nie takie były moje intencje, nie było to w porządku. Natomiast mówienie, że kurwa ktoś mi wpierdoli, bo to jest mocna karta przetargowa, wpierdolę ci, bo zwyzywałeś mi kurwa rodzinę. No nie, bo gadałeś to samo kurwa od 3 miesięcy, mówiąc, że gardzisz ludźmi, którzy są promowani, że ty x lat coś robisz na YouTubie i nic z tego nie masz. Stary, to jest moja wina. Jeżeli przez x lat się nie wybiłeś, to może spróbuj, nie wiem, zmienić branżę albo traktuj YouTube'a.